Cześć! W dzisiejszym filmie przedstawię Ci kolejną porcję popularnych i przydatnych angielskich czasowników frazowych. Dzisiaj zajmiemy się frazalami z przyimkiem on. Jeżeli jeszcze być może nie wiesz, czasowniki frazowe są to takie czasowniki, które gdy dodamy do nich jakiś przyimek, zmieniają one swoje podstawowe znaczenie. Zobaczmy to na przykładzie. Czasownik get, zwykły, podstawowy czasownik get, sam w sobie oznacza dostawać. Ale gdy dodamy do niego przyimek na przykład up, powstaje nam już czasownik frazowy, tak zwany phrasal verb, get up, który oznacza wstawać. Czyli znacznie różni się znaczeniowo od samego zwykłego czasownika get. Albo na przykład, gdy dodamy przyimek away, powstaje nam phrasal get away, który oznacza uciekać. Znów różni się zupełnie od swojego podstawowego wariantu, od samego get. W tym filmie przedstawię Ci szesnaście phrasal verbs z przyimkiem on. Zaczynajmy. Let's go! Zaczynamy od mega popularnego czasownika, czyli carry on, oznaczającego kontynuować. Na przykład she decided to carry on with her studies. Postanowiła kontynuować swoje studia. Kolejny phrasal catch on oznacza zyskać na popularności, przyjąć się w kontekście jakiegoś trendu. Na przykład the new trend has caught on among the youth. Nowy trend przyjął się, zyskał na popularności wśród młodych. Następny phrasal cheer on oznacza kibicować. Na przykład I always cheer on my favorite team when they play. Zawsze kibicuję mojej ulubionej drużynie, kiedy gra. Kolejny phrasal, bardzo przydatny, count on, czyli liczyć na coś lub na kogoś. Na przykład you can count on me. Możesz na mnie liczyć. Następnie mamy czasownik drag on, czyli tak przeciągać się, wlec się. Na przykład the meeting dragged on for hours. Spotkanie ciągnęło się, wlekło się przez godziny. Ten phrasal ma takie negatywne, lekko znaczenie. Pokazuje, że coś się wlecze i jest nudne po prostu. Kolejny phrasal hold on oznacza poczekać. Można go bardzo często usłyszeć podczas rozmowy telefonicznej, ale nie tylko. Na przykład please hold on for a moment while I transfer your call. Proszę poczekać przez chwilę, podczas gdy ja przekieruję rozmowę. Kolejny czasownik live on oznacza kontynuować, trwać. Na przykład the party continued to live on into the late night.
Impreza trwała do późna w nocy. Kolejny bardzo praktyczny phrasal to look on, który oznacza po prostu patrzeć na coś. Na przykład we looked on the fireworks in the sky. Patrzyliśmy na fajerwerki w niebie. Kolejny phrasal verb move on oznacza iść dalej. Na przykład after the breakup he had to move on with life. Po rozstaniu musiał iść dalej z życiem. Kolejny czasownik, bardzo ciekawy, pick on oznacza szydzić z kogoś, naśmiewać się z kogoś. Na przykład when I was young, my brother always picked on me. Czyli gdy byłem młody, mój brat zawsze naśmiewał się ze mnie, szydził ze mnie. Następny phrasal send on oznacza przekazać dalej, przesłać dalej. Na przykład can you send on this message to the rest of the team? Możesz przesłać tę wiadomość dalej do zespołu. Kolejny phrasal verb, mój ulubiony z tego zestawu, to set on, czyli być zdeterminowanym, być nastawionym na coś. Na przykład he is set on becoming a professional musician, czyli jest zdecydowany, żeby stać się profesjonalnym muzykiem. Dalej mamy czasownik stay on, który oznacza zostać, pozostać w jakimś jednym miejscu. Na przykład we decided to stay on the beach. Zdecydowaliśmy się pozostać na plaży. Kolejny bardzo często spotykany phrasal, który na pewno już gdzieś słyszałeś, słyszałaś, to switch on, który oznacza po prostu włączyć jakieś urządzenie. Na przykład can you switch on the lights? I can't see anything. Czy możesz włączyć światło? Nic nie widzę. Kolejny czasownik touch on oznacza wspomnieć, poruszyć krótko jakiś temat. Na przykład the speaker only touched on the importance of teamwork. Mówca krótko poruszył tylko temat znaczenia pracy zespołowej. I ostatni phrasal, również bardzo często spotykany, praktyczny, to try on. Oznacza on przymierzać. Na przykład I want to try on this dress before buying it. Chcę przymierzyć tę sukienkę, zanim ją kupię. Ok, podsumujmy sobie phrasale z dzisiejszego odcinka. Carry on oznacza kontynuować. Catch on oznacza przyjąć się, zyskać popularność w kontekście jakiegoś trendu. Cheer on to dopingować. Count on liczyć na kogoś, na coś. Drag on oznacza ciągnąć się, wlec się. Hold on znaczy poczekać. Live on to kontynuować, trwać. Look on znaczy po prostu patrzeć na coś. Move on iść dalej.
Pick on naśmiewać się z kogoś, szydzić z kogoś. Send on oznacza przekazać, przesłać dalej. Set on być zdecydowanym, zdeterminowanym na coś. Stay on to po prostu zostać, pozostać w jednym miejscu. Switch on oznacza włączyć jakieś urządzenie. Touch on oznacza wspomnieć, poruszyć krótko jakiś temat. I w końcu try on oznacza przymierzyć. Jak zwykle daj znać, który phrasal spotkałeś, spotkałaś po raz pierwszy w tym materiale, który phrasal najbardziej się spodobał. Twoje zadanie to wybrać cztery phrasale i ułożyć z nimi zdanie. Zachęcam do nauki tych phrasali, ponieważ są one bardzo przydatnym i efektywnym narzędziem, jeśli chodzi o komunikację w języku angielskim. Za pomocą phrasali możemy bardzo precyzyjnie oddać sens tego, co chcemy powiedzieć. Takie niepozorne, malutkie przyimki bardzo nam w tym pomagają. Koniecznie także zapoznaj się z materiałami, z filmami na temat innych phrasali, z innymi przyimkami na moim kanale. Na dzisiaj to wszystko. Do zobaczenia w następnym filmie. Cześć!